To ja powiem pokój jedenaście pięćdziesiąt osiem.
Dobra.
No, jedziemy.
Tylko tyle, a ty dalej?
Dobra, pany, trzy, dwa, jeden.
Dobra, jedziemy. Nie, nie, wszystko dobrze. Mam nadzieję, że będzie. Będziemy chcieli, żeby kibice zobaczyli nasz mecz jak najlepszy i przede wszystkim zdobyte trzy punkty. Cześć, tu Kacper Chodyna. Witam w kolejnym odcinku odpowiadania na pytania przez kibiców.
To już Kacper Chodyna, zabójcze dwie minuty Zagłębia Lubin.
Kto wygrał mecz? Zagłębie! O! Zagłębie!
A to już początek drugiej połowy i jeden do zera dla gospodarzy. Kacper Chodyna.
Chodyna przekłada piłkę, zaskoczył tym Kowacewicza i Zagłębie prowadzi jeden do zera.
Mam nadzieję, że spełniłem Wasze oczekiwania i wszyscy są zadowoleni.
Kto wygrał mecz? Zagłębie! Zagłębie! Zagłębie!